Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowiutkiej, świeżącej, pachnącej mydełkiem bitwie tygodnia. I dzisiaj w końcu czołg, na który bardzo długo czekałem właśnie w bitwie tygodnia. Jakoś nie dostawałem powtórek z tego czołgu, ale w końcu się udało i myślę, że przez ten event, który właśnie trwa, czyli zniżkę na Mausa, więcej zobaczymy bitew na myszce. Mamy tutaj za sterami Mausa Marita, bez klanu w tym momencie, więc spróbujcie, może do Was dołączy. Marit jedzie sobie Mausem, bardzo ładnie pomalowanym. Jest to najcięższy czołg w grze i najlepiej opancerzony i czołg, który posiada najwięcej HP. 3000 HP to jest bardzo dużo i naprawdę trudno go zbić. Jeżeli dobrze się nim gra, kontuje, to ten czołg jest naprawdę bardzo trudny do zniszczenia. Posiada on działo 12,8 mm, czyli 12,8 cm, nie milimetra. To jest działo, które jest również na E75 i na SC ewentualnie, jeżeli nie zamontujemy tego trolla ostatniego, to możemy sobie z tym działem pobrać oraz na VC B w tym momencie, tak, to jest B, nie P tylko P, nie P tylko B. Działo bardzo przyzwoite, niezła penetracja, ile tam jest? 246 penetracji, czyli nie jest to może rewelacyjna penetracja w stosunku do innych dział 10 tieru, ale jest całkiem przyzwoita i w zupełności wystarcza do tego, żeby walczyć tym czołgiem. Oczywiście Marit ma tutaj troszkę złotej amunicji, no i zobaczymy, jak sobie będzie tutaj radził w trakcie tej bitwy. Maus to jest powolne bydle, dość, <laughs> dość trudno im dojechać w dalszy rejon mapy. Czasem przyda się jakaś pomoc w popchnięciu takiego Mausa. No i niestety Maus również dość często potrafi się zapalić. To jest czołg, na który trzeba uważać wbrew pozorom, pomimo tego pancerza dość, dość dużego trzeba uważać, jak się nim gra i nie wyjeżdżać właśnie na takie otwarte tereny. Właśnie został Mari tutaj od arty. W tym momencie trzeba się dobrze ustawiać i przede wszystkim trzeba unikać miejsc otwartych, gdzie możemy dostawać z różnych stron. Tak naprawdę najsilniejszą stroną Mausa jest to, kiedy Maus jest skontowany. Ten IS-7 tutaj mu ewidentnie przeszkadza w walce. Poprosił go, żeby się wycofał. Mausem nie można wyjeżdżać tak, jak wyjechał ten IS-8, ponieważ będziecie dostawali, złapią was na gąskę i potem was wywalą. Mausem trzeba kontować. Teraz na Hama się wepchnął przed tego IS-a 7, bardzo dobrze, ponieważ ten IS-7 ani nie wyjeżdża, ani nie próbuje strzelać, po prostu stoi tutaj bezczynnie. Natomiast Marit, widzicie, pięknie kontuje. I najważniejsza sprawa, na którą również zwracałem wam uwagę przy bitwie na esetce, przy bitwie tygodnia i przy bitwie, kiedy ja sam grałem tą esetką, najważniejsze jest kontowanie wieży. W tych czołgach, w obu tych czołgach, widzicie, strzelił Marit, odwraca wieżę w bok, tak samo jak ma kadłub mniej więcej i dzięki temu ten pocisk, który teraz uderzył, zrykoszetował. Mausowi jest dość łatwo przebić przód wieży. Jeżeli wiecie, gdzie strzelić, to ten przód wieży jest dość łatwy do przebicia i trzeba naprawdę kontować za każdym razem wieżę na przeładunek, który trwa tam kilkanaście sekund, żeby w ten przód wieży nie otrzymywać strzałów, tylko ładnie sobie je odbijać. Dopiero kiedy kończymy ładować, to wtedy strzelamy. Jeszcze udało się T62 strzelić z podpałą, bardzo fajnie. Widzicie, Mati tutaj kontuje tak jak należy. Kończy przeładowywać, widzi, że T30 strzeliła, więc wycofał się, strzelił w nią i od razu odwraca wieżę w bok, tak żeby nie otrzymywać jakichś głupich strzałów. Pomalutku, pomalutku. Cierpliwość jest najważniejsza w mausie. Trzeba cierpliwie sobie przeładować. Tak jak widzicie, przeładował, strzelił, teraz już nie widzi żadnego przeciwnika, więc sobie pomalutku przeładowuje. Wysyła jeszcze resetkę, żeby jechała w lewo. No, jest to dobry pomysł, ponieważ tak naprawdę Maus potrzebuje do gry trochę miejsca. To jest dość duży czołg i ewentualnie czołgi, które go z tyłu blokują, na pewno będą mu przeszkadzały tutaj. Jeszcze jest E75, zobaczcie, wycelował w E75, w weak spot już kończy ładować, strzela i od razu odwraca wieżę w lewo, żeby ten E75 nie był go w stanie przebić. W bok go oczywiście nie przebije, ten skos na wieży jest bardzo fajny. Jedyne co, to może próbować strzelać w dolną część czołgu, ale tam również pod tym kątem będzie mu raczej ciężko przebić. 2600 damage'u w tym momencie. Jedyne obrażenia, jakie zebrał, to obrażenia od artylerii, więc te czołgi, które tutaj stały, nic mu nie zrobiły. Teraz mamy AMX-a, niestety tutaj zrykoszetował od tego AMX-a, ale zobaczcie, strzelił, odwraca wieżę w bok, nie patrzy się prosto na przeciwniku, dopiero kiedy kończy ładować pocisk, przycelowuje sobie w tego AMX-a, strzela i znowu odwraca wieżę. W tym samym momencie ten AMX strzelił, ale strzelił już w bok wieży, następny rykoszet. Widzicie, jak dingują te pociski, to jest najważniejsze. Nigdy nie stać przodem do przeciwnika i nigdy nie patrzeć prosto na przeciwnika, jeżeli tego nie musimy robić. Tak właśnie dostał ten Maus, który stoi z tyłu, bo tam z tyłu stoi Maus, który cały czas patrzy się wprost na przeciwników i przebicie przodu wieży Mausa nie jest wielkim problemem. Nawet dla takiego działa, które ma 246 penetracji. Zobaczcie, on sobie celuje po prostu w tego Mausa. Tym razem nie udało się przebić, no bo wylosowało mu mniejszą trochę penetrację, ale generalnie raz na dwa strzały powinien taką wieżę przebijać Mausa i pomalutku, pomalutku go sobie wykończyć. Najpierw tutaj będziemy mieli tego AMX-a, kończył AMX-a, został jeszcze Maus i T62. Cały czas kontuje, cały czas nie zmienia swojej pozycji, pozycję ma bardzo dobrą, więc nie musi tego robić. 6-2 zebrałem w międzyczasie chyba od esetki albo od artylerii. Nie wiem, w każdym razie zostało jej bardzo mało HP. Nasz Maus rusza do ataku w końcu.
I za chwilkę będziemy mieli pojedynek dwóch myszek. Tutaj nie udało się strzelić do tej 6-2. 6-2 zjechała do wody i się utopiła. Bardzo głupie zachowanie. Naprawdę to trzeba nie mieć coś nie po kolei w głowie, żeby się w ten sposób topić i nie walczyć do samego końca. Widzicie, znowu Maus jest, którego można strzelić prosto w wieżę. Za 510 chowa się od razu Marit, kątuje wieżę, żeby nie dostać od tego Mausa niepotrzebnego strzału i znowu podjeżdża. I tak pomału, pomału Mausikiem właśnie zdobywa się teren i przepycha czołgi wroga. Maus jest naprawdę świetnym czołgiem, tyle tylko, że trzeba nim odpowiednio zagrać. Jeżeli ktoś potrafi zagrać Mausem, no to powinien na nim mieć bardzo dobre wyniki. Sam się nie mogę doczekać Mausa, ponieważ wydaje mi się, że będzie to jeszcze bardziej pancerna esetka po prostu i takie bitwy będą dla mnie pewnie dużą przyjemnością. Już to przeżywałem na KW4 wcześniej. Widzicie, Marit nie strzela też specjalnie, ponieważ czeka, aż ten Maus się obróci, ale ponieważ się nie obrócił, no to spróbował szczęścia, czy może uda mu się przebić, ale generalnie nie chciał marnować strzału i liczył na to, że ten Maus się na niego nie popatrzy. Cały czas, widzicie, ma skontowaną wieżę i czeka na to, aż ten Maus do niego strzeli i wtedy dopiero będzie chciał się odwrócić i mu oddać. Oba Mausy stoją w wyczekiwaniu. Tamten Maus nie przebił, na szczęście Maritowi się udało. My z tyłu jeszcze esetka, która przebiła Marita ewidentnie z golda. Myślę, że bez golda nie byłaby go w stanie tutaj ugryźć. Pomalutku, pomalutku do przodu. Nie ma się co śpieszyć. <laughs> Mausik jest spokojnym graczem. Zdecydowanie nie ma po co szarżować, bo można łatwo dostać między nogi. Zresztą widzieliście w filmiku z T54, który jest na moim kanale, jak z golda pod takim dość dużym kątem udało mi się Mausa przebijać w dolną podłogę. Ta podłoga jest dosyć miękka, muszę przyznać, ale jeżeli znajdziecie gdzieś miejscówkę, gdzie można schować w podwozie dolną część kadłuba, no to możecie być praktycznie niezniszczalni. Kwestia tylko, żeby odnaleźć taką miejsce na mapie, bo wiadomo, że nie wszystkie mapy są dla Mausa. Powiedzmy Malinówka to nie jest ulubiona mapa dla Mausa i tam po prostu jedyną możliwością, jaka jest, to stanąć w budynkach albo za kamieniem na bazie i czekać na to, co się wydarzy. Tutaj zobaczcie, Marit nie celuje w Mausa, tylko strzela w esetkę, która jest tyłem. Bardzo, bardzo mądre zachowanie. Jeżeli widzicie dwa takie czołgi, czy trzy czołgi, czy nawet w czasie CW, jeżeli walczycie w jakiejś zwartej grupie i musicie strzelić, to raczej wybierajcie czołgi, które są do was tyłem, ponieważ to jest pewne przebicie, a najważniejsze na CW jest to, żeby przebijać i zadawać obrażenia. Jeżeli macie czołg, który stoi do was tyłem albo bokiem, to zawsze strzelajcie w taki czołg właśnie. Najlepiej, jeżeli oczywiście jeszcze ma mało HP, to wtedy taki czołg się eliminuje. Widzicie, Maus wykończył drugiego Mausa i do tego, z tego co pamiętam, zdobył jeszcze pułapkę na myszy, czyli odznaczenie za 10 zniszczonych Mausów. Gratuluję. Bardzo fajna bitwa i bardzo dobrze pokazane, w jaki sposób należy grać Mausem, również esetką w ten sposób trzeba grać, że trzeba troszkę kątować wieżę, nie patrzeć cały czas na przeciwników, po to, żeby troszkę zwiększyć ten efektywny pancerz na przodzie wieży i nie dać się tak łatwo przebijać od przodu. Dobra, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.